Hej, siemanko widzowie, z tej strony Kondziuwa i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Znajdujemy się oczywiście na naszym świecie Minecraft Survival i moi drodzy, w dzisiejszym filmie musimy zająć się kolejną bardzo ważną rzeczą, tylko takie robimy w ostatnim czasie. Zaczęło się od farmy villagerów, znaczy a w zasadzie od hali do tradowania z villagerami i w ogóle teraz popatrzyłem, zrespił się pierwszy golem, no ale w końcu skoro mamy aż tyle villagerów, no to nie jest to w sumie dziwne, wcześniej nie było tutaj żadnych golemów. A teraz ilość villagerów wzrosła chyba, bo dołożyłem im tu jeszcze łóżeczka. Jest ich, czekajcie, dwóch, czterech, czekajcie, czterech jest tutaj i czterech jest tutaj, czyli ośmiu. Okej, no to 8 to jest bardzo fajna ilość. Ja będę potrzebował troszeczkę więcej, no ale to już później. Cieszymy się, panie golemie, że jest pan z nami. Natomiast, moi drodzy, w dzisiejszym filmie będziemy musieli zdecydowanie rozbudować farmę sugarcane'a. Jakby jest to absolutna konieczność. W przyszłości papier to będzie absolutny top of the top, jeśli chodzi, wiecie, o trady z villagerami, no nie, i to nie mówię tylko, że z tymi bibliotekarzami, ale też chociażby na przykład z kartograferem, bo przecież jemu też możemy kartki dawać. Nie wiem dokładnie, ile gdzieś tam wynosi, inaczej ile zbierzemy z sugarcane'a za jednym takim zbiorem, który mamy tutaj przy naszym jeziorku, więc teraz zobaczę. Oczywiście pewnie nie wziąłem wszystkiego, ale jest to ok, czyli takie nieco ponad 2,5 staka. Ja stwierdziłem, że tą farmę zbudujemy sobie gdzieś tutaj, no nie, tylko na pewno dobrze by było wyrównać, czekajcie, czy to ma efficiency 5? Ma, ok, więc dobrze by było na przykład wyrównać tutaj sobie ten poziom tego dirta. Nie wiem, jak duża byłaby to farma, ale na pewno, żeby za jednym zbiorem, no nie, i tej farmy koło jeziorka, i tej farmy tutaj, no to nie było dwa staki, tylko powiedzmy 6, 7, no nie, to jest dla mnie absolutny priorytet, więc myślę, że tutaj sobie możemy jeszcze troszeczkę poszerzyć, jeszcze gdzieś tutaj kawałek, o, może nawet dotąd, dobra, dotąd sobie polecimy i zobaczymy przede wszystkim, jak rozbije ten teren, no nie, ile tego nam wyjdzie. Na przykład gdyby to było dotąd, czekajcie, zrobimy sobie dotąd, no bo oczywiście też nie chciałem lecieć do samego końca tak totalnie, no ale jednak musi to być sporo, no musi to być spore, bo na pewno zajmie to bardzo dużo miejsca, ale potem w przyszłości będziemy mieć z tego sporo profitów, także wydaje mi się, że jest to absolutna konieczność, żeby coś takiego zrobić. No i teraz tak, czekajcie, tu już powolutku kończę, nie chcę za bardzo rozkopywać też terenu pod dirtem, więc chcę tak dokładnie to wykopać wszystko. Ok, tu mi się nie udało, więc czekajcie, raz i raz i dwa w taki sposób, jeszcze sobie tutaj zniszczymy to, tu zniszczymy to. Dirta pozbieramy, bo on się może przydać w przyszłości, jakby to dziwnie nie zabrzmiało. I teraz zobaczymy sobie, jak duże jest to pole, które rozkopałem, bo tego jestem ciekawy, ile nam tego tutaj wyszło miejsca. Może obrócę w taki sposób. Szczerze jest sporo, ale musi być jeszcze troszeczkę więcej, więc polecimy sobie. Nie wiem, czy może dotąd na przykład troszeczkę jeszcze poszerzyć, nie dużo, wiecie, nie dużo, ale jednak to, co mieliśmy, no to było troszeczkę za mało. To było troszeczkę za mało, więc polecimy sobie może jeszcze tak tutaj 3 czy 4 krateczki szerokości. Dobra, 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 więc tu już kończymy to, to, to i to. Tu musimy teraz załatać tu dirtem, tu dirtem, tu dirtem, ok, to zbieramy. I teraz pytanie, jak to tutaj wyjdzie, no bo jeśli tak, no to byśmy tutaj musieli to jakoś sensownie załatać, no nie, żeby to też wyglądało w miarę normalnie. No i powiem wam tak, że to się już wydaje takie sensowne pole, no nie, gdybyśmy tu mieli sugarcane'a, Trzeba by to było policzyć, no bo oczywiście, czekajcie, sugarcane zaczynałby się tutaj, jakby w tym miejscu byłaby ta farma sugarcane'a. Moglibyśmy oczywiście zrobić na przykład zejście o jeden schodek, ale ten sugarcane rósłby jakby tutaj, no nie, że tutaj go kładziemy na tej wysokości. No i wiadomo, że przez środek szłaby woda, także to też jest bardzo ważne i z tym na pewno będzie troszeczkę robota, ale poczekajcie, czyli tak, tu by był sugarcane, tu była woda, czyli tak, sugarcane 1, sugarcane 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, no i powiedzmy 12 albo 13, jeśli tam braknie, to zobaczymy. No i czekajcie, 13 teraz razy ile? Jesteśmy na koordynatach minus 625, a powiedzmy, że farma byłaby gdzieś, no raczej do tego miejsca, no nie pi razy drzwi mówię, no bo potem różnie by to wyszło. I teraz to jest minus 652, czyli to byłoby takie 13 razy 25, no to moi drodzy, nam to daje 325 sztuk, a w przeliczeniu na staki 325 sztuk, no to jest no dosłownie nieco ponad 5 staków, plus około 2 staki mamy z tego, więc mielibyśmy za jednym takim pełnym zbiorem aż 7 staków sugarcane'a i wydaje mi się, że serio jest to bardzo dużo, także nie pozostaje mi nic innego, jak wziąć się do pracy. Skoro tutaj mamy roślinki, <clears throat> no to tak, tutaj miejsce przerwy, tu miejsce przerwy i tu można zacząć sadzić sugarcane'a, a skoro tu można sadzić sugarcane'a, to znaczy, że teraz co dwie kratki będziemy musieli, wiecie, tu rozkopywać. No jest w tym troszeczkę roboty, ja sobie z tego zdaję sprawę, dlatego troszeczkę cięć będzie na pewno. I teraz tak, do jakiej wysokości, może tak jak są te roślinki, no nie, żeby troszeczkę było też od jeziorka. I teraz tak, to rozkopiemy jeszcze, to rozkopiemy, to rozkopiemy, to rozkopiemy, to rozkopiemy, to rozkopiemy, to też, to też, to też i jeszcze to też, no nie? No i teraz tak, tu będzie, jeśli tu byłaby woda, no to w takim razie tutaj musielibyśmy jeszcze zrobić tego, tu musielibyśmy to rozkopać w taki sposób, żeby po prostu był sugarcane, żeby się nie marnowało miejsce. No więc dobra, no więc troszeczkę roboty mnie na pewno czeka, ja to zrobię, no i widzimy się po dla mnie dosyć długim, a dla was dosłownie króciutkim cięciu. No i dobra, moi drodzy, udało mi się zrobić miejsce dla naszego sugarcane'a. Jedyne, co jeszcze teraz przekminiam, no to oczywiście temat wejścia tutaj, bo teraz tak, zakładam, że tu jest woda, a tu jest sugarcane, no to zbierać będziemy wszystko, co będzie od tej wysokości, bo tak, tu będzie ten pierwszy sugarcane, no nie, który, czekajcie, możemy nawet to zademonstrować. Tu byłby pierwszy sugarcane, który, czekajcie, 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 znajdowałby się, o, w tym oto miejscu. Tu by się znajdował pierwszy sugarcane, no i oczywiście tak by to wyglądało. Na nim byłby drugi, tu byłby trzeci. I to bym wszystko zbierał, no ale to jest bez sensu, żeby to wyglądało w taki sposób, więc prawdopodobnie będziemy na przykład musieli zrobić tak. Dwie krateczki do przodu, albo na przykład jedną kratkę do przodu, no i tutaj sobie to wyłożyć, nie wiem, albo jakimiś schodkami, żeby schodek szedł o jedno w dół, no i do tego drewienko, żeby po prostu było komfortowe zejście, no bo inaczej wyglądałoby to po prostu brzydko, no nie, no bo byłoby takie nałożone na siebie i takie byłoby to szczerze bez ładu i bez składu, no nie, a tak jak sobie tutaj walnę, tu będzie sugarcane, no nie, więc czekajcie, więc tutaj gdybym na przykład walnął No nie wiem, czy dirt, bo dirt może nie jest najlepszym wyborem, ale na przykład jakieś półbloczki, a tutaj schodki, no to serio wydaje mi się, że mogłoby to wyglądać całkiem ciekawie. Moi drodzy, pojawiła się koncepcja, która niekoniecznie musi wypalić, ale serio przyszedł mi do głowy pewien pomysł, a mianowicie skoro tutaj rzucamy sobie półbloczkiem, no nie? Tu będzie półblok, wiadomo, schodeczki i tak dalej, to można by coś takiego było walnąć po całości. Wiecie, o co chodzi? Zrobić sobie takie w ogóle półkole, totalnie z tych schodków i półbloków dżunglowych. Ja tego drewna mam sporo, dlatego na coś takiego się no stwierdziłem, że można by coś takiego było zrobić, no bo serio, jeśli by to wyszło i wyglądało spoko, no to będę zadowolony. Jeśli nie, no to będzie trzeba resztę usunąć, także byłoby wówczas bardzo ciężko. Ja natomiast przerabiam sobie teraz tak, wszystkie te powiedzmy dżunglowe no bloczki, żebyśmy mieli to w formie deseczek. I teraz tak, schodów na pewno będzie trzeba bardzo dużo. Schodów to w ogóle niesamowicie dużo. No nie, ale przede wszystkim będziemy też musieli potrzebować sporo półbloków i sobie je za chwileczkę zrobimy ewidentnie i sprawdzę z wami po prostu ten pomysł, czy to by wyglądało spoko. Jeśli tak, no to walniemy sobie to po całości. Zrobimy takie półkole i na przykład z lotu ptaka, jak sobie będziemy na to patrzeć, to będzie to wyglądało serio bardzo ciekawie. Jeśli wyjdzie źle, no to po prostu to zmienię. Ja akurat myślę, że gdzieś tam w stanie będę obiektywnie do tego podejść i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także tak, schodki ciśniemy po całości, także tak jak mówię, powstało z tego takie półkole. Czekajcie, tu się pomyliłem, więc to będzie tak. I tutaj gdybyśmy patrzyli na to w taki sposób, że tu jest pierwszy sugarcane, no nie, no bo tak będzie, no to chyba najlepiej zrobić to w ogóle już w sposób, o właśnie taki, czekajcie, bo nie mogłem tego przekminić, to trzeba w taki sposób zrobić, bo tutaj wówczas będzie leciał półbloczek, no nie, i teraz wiecie, o co chodzi, tutaj znowu lecimy po całości, poleciałby tutaj półblok, no i zobaczymy, jakby to wyglądało. Serio jestem bardzo ciekawy, wpadł mi taki pomysł do głowy, troszeczkę nawet nie wiem jakby skąd mi coś takiego przyszło, ale stwierdziłem, że może to być fajne i dlatego postanowiłem to przetestować. Dobra, więc teraz tak, tu już te parę rzeczy mamy i teraz lecimy półblokami tutaj, więc teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tu oczywiście się przeliczyłem, ok. Lecimy sobie dalej i zobaczymy, jak będzie wyglądała to powiedzmy pierwsza część tego półkola, no nie? Czekajcie, bo tu gdzieś jeszcze zrobiłem tak, że dwa drewienka wziąłem, czy to było gdzieś tutaj, tutaj, o dokładnie, a jednak każdy półblok się liczy. No i dobra, moi drodzy, no i pierwsza część wygląda tak, ja sobie pójdę troszeczkę dalej stanąć, żeby to widzieć miarodajnie. Kurde, powiem wam szczerze, nie wygląda to źle. Jakby obiektywnie patrząc na umiejętności mojego budowania, a nie są one za wielkie, wydaje mi się, że wygląda to całkiem spoko, naprawdę, więc teraz nie pozostaje nic innego, jak dorobić sobie to z tej strony i teraz czekajcie, bo cały czas myślę, żeby się nie pogubić. Tu będzie półblok w tym miejscu, a schodki tutaj. Gorzej będzie wtedy i chyba tak właśnie niestety będzie, <clears throat> Że jeśli ja bym, czekajcie, bo teraz muszę to przekminić, że gdyby schodki były, aha nie, dobra, to będziemy musieli zrobić inaczej, że po prostu tu walniemy sobie pół bloczki, wiecie, o co chodzi, tu walniemy pół bloczki i będziemy musieli przesunąć o jedną kratkę schodki, już tłumaczę dlaczego, ponieważ tu mamy swoją farmę pszenicy, no i to by wyglądało głupio, że dosłownie te farmy by się stykały wtedy, no bo tak by to wyszło. No a jeśli nie zrobimy tego w taki sposób, tylko zrobimy to w taki sposób, no nie, no to nie dość, że będzie przestrzeń, no to jeszcze wizualnie będzie też odstęp od tych farm, także wydaje mi się, że nie będzie to wówczas wyglądało najgorzej. Sami zobaczcie, no jest odstęp ewidentny, bo wynosi on dwie krateczki, tak, dwie krateczki, trzecią kratką to jest schodek, także mega spoko. No i tutaj oczywiście będą lecieć półbloki. Ej, serio, naprawdę ma prawo to się udać. Moi drodzy, wedle niezbyt skomplikowanych obliczeń, czyli innymi słowy na pierwszy rzut oka, wydaje mi się, że już udało się wykończyć tą część tego projektu. Zobaczcie, jak to wygląda. Na razie może nie ma to ładu i składu, no bo brakuje i wody, i sugarcane'a, czym za chwileczkę się zajmę, ale wydaje mi się, że zamknięcie tego w takim półkolu serio było niezłym pomysłem. I teraz tylko pytanie, czy jak do tego dołożymy wodę i sugarcane'a, to będzie to fajnie wyglądać, nie pozostało nic innego, jak się za to wziąć, no i się przekonać. Coraz lepiej zaczyna to wyglądać, ponieważ udało mi się, jak sami widzicie, wszędzie rozłożyć wodę, także naprawdę jest już coraz bliżej skończenia całego projektu. To, co mi teraz pozostało, no to oczywiście rozstawienie sugarcane'a, dzięki czemu będziemy wiedzieć, jak duża ilość sugarcane'a tu wchodzi po prostu, no nie, bo to też zawsze na plus, żeby po prostu wiedzieć, na jakie ewentualne zbiory <clears throat> z farmy można liczyć. Także ja teraz pójdę po sugarcane'a, którego mam w skrzynce. Jak na to, że w ogóle robimy dzisiaj farmę, to wychodzi całkiem długi odcinek, bo już mamy 11 minut filmu, ale pod tym poprzednim filmem czytałem, że jednak wiele osób optuje za dłuższą, znaczy inaczej, za wydłużeniem długości odcinka. Jakby to nie brzmiało, no nie, że jak były odcinki tam po 10 minut, to było, że za krótko, że odcinek fajny, ale mógłby być dłuższy, no to dzisiaj taki trochę dłuższy będzie, ale też na pewno bardzo ważny. I teraz tak, o właśnie, tej skrzynki szukałem, więc myślę, że jak weźmiemy sobie 4 staki sugarcane'a, to powinno nam to w zupełności wystarczyć i potem pomnożymy sobie razy 2 po prostu ilość sugarcane'a, jakiego rozłożę, no i tyle będziemy mieli zbiorów w przyszłości. Mam nadzieję, że każdy ogarnia, o co chodzi, więc teraz tak, lecimy, wzięliśmy 4 staki, no i zobaczymy, jak dużą część rozłożymy. No tak, czyli przypada nam 27 sztuk sugarcane'a na jeden taki pasek, no nie, na jeden powiedzmy rządek, o, żeby tak to ładnie wybrzmiało. No i dobra, lecimy sobie tak, pierwszy stack poszedł, no więc lecimy z drugim i sam jestem bardzo ciekawy naprawdę, jakie to wyjdzie. Przede wszystkim zapełnia nam się już teren, coraz mniej miejsca zostało na nasz dom, który w ogóle nie wiem, czy zrobimy, no i na magazyn. Magazyn to, tak jak wam powiedziałem, kończymy temat villagerów i absolutnie magazyn jest konieczny, bo ja już nie mam miejsca, gdzie kłaść po prostu wszystkich tych moich itemków, tych rzeczy, a przecież chodzimy do endu, chodzimy do netheru, tego jest tak dużo, że no naprawdę koniecznie, koniecznie ten magazyn trzeba zrobić, jest to absolutnie must have na tym świecie. No i zobaczymy tylko, jak nam to się wszystko ułoży, powiedzmy czasowo, no i miejscowo, bo tego miejsca, tak jak wspomniałem, jest coraz mniej. Dobra, zbliżamy się już do końca. Ostatnie dwa paseczki, czy trzy? O nie, ostatnie 5, co jest? Kurde, ja już myślałem, że na końcu jesteśmy. Czyli 4 staki nam ewidentnie nie wystarczą.
A to jest bardzo dobrze, to znaczy też, że pomyliłem się w obliczeniach chyba, no bo ja policzyłem, że... Czekajcie, 13 razy 25, aha, czekajcie. Bo ja policzyłem zbiory nasze jako 13 razy 25. Ale to nie będzie 13 razy 25, tylko 13 razy 50, bo przecież za jednym razem my zbieramy dwa sugarcane'y. Ej, w ogóle co jest grane, bo zrespił się kolejny golem, drugi golem na samym dachu, z tego co widzę, dokładnie tak, na dachu miejsca, w którym są villagerowie. No bardzo fajnie, bardzo się cieszę i zapraszam bardzo serdecznie. Dobra, bierzemy stack 22, mam nadzieję, że mi to wystarczy. Jeśli nie, to nie będzie problemu oczywiście. Weźmiemy sobie z tamtej farmy, no i naprawdę spoko, bo już rozłożyliśmy, słuchajcie, już teraz rozłożyliśmy 4 staki, a teraz do łapy biorę piąty stack, no i zobaczymy, czy to wystarczy. Jeśli nie wystarczy, to chyba i tak będę zadowolony, bo to będzie znaczyło, że po prostu dużo można tutaj ugrać na tej farmie. Jest to naprawdę fajny wybór. Oczywiście nie jest ona automatyczna, będzie trzeba ręcznie sobie tutaj działać. O właśnie, teraz mamy ostatni paseczek, więc lecimy. Oj nie, nie tędy droga. Więc lecimy sobie teraz tak. Miałem, tak jak wspomniałem, łącznie 5 staków 22 sztuki. No nie, 5 staków 22 sztuki. Także za chwileczkę będziemy sobie od tego odliczać. Dobra, mamy teraz pyk, pyk, pyk. Zostało mi 18 sztuk. 18 sztuk sugarcane'u, czyli użyłem 5 staków i 4 sztuki. 5 staków sugarcane'a to jest 320, 320 i do tego jeszcze te 4, no to powiedzmy 324, no nie? 324 sugarcane'ów, jeśli dobrze liczę, zostało użyte do tego, żeby tą farmę wypełnić całą. No więc 324 razy 2 daje nam 628. Nie, przepraszam, 324 razy 2 to jest 648, czyli to jest ilość sugarcane'a, <coughs> jaką możemy zebrać za jednym razem, a 648 sugarcane'a, moi drodzy, to jest ponad 10 staków. Jak dołożymy do tego 2 czy tam 2,5 staka z jeziorka, no to mamy 12,5 staka sugarcane'a za jednym zbiorem, naprawdę. No i jestem dumny, że udało się coś takiego zrobić, jak dla mnie naprawdę super. Zebraliśmy też dzisiaj sporo dirta, jakby to nie zabrzmiało. No więc tego dirta teraz na pewno tak. Znaczy czekajcie, drewienko odłożymy sobie tu, bo to mi się przyda do budowy. Kurde, kolejny golem zrespił się w ogóle w środku tego. Czy to jest ten sam? Czy nie? Poczekajcie, nie, bo teraz to mi to już wyjebanie totalnie. Nie, to jest chyba inny ziomeczek w ogóle. Ej, co tu się dzieje? Mamy teraz dwa golemy i oba generalnie wbijają do miejsca, gdzie są villagerowie. No, wspaniale. No ale dobra, no jeśli już tutaj chcą siedzieć, to nie ma problemu. Ja sobie cały dircik odłożę tutaj, woda, tutaj, fajerwerki tutaj, EQ posegregowane, deskiczki odkładamy tutaj. No i teraz nie pozostało mi nic innego jak wzbić się w powietrze moimi ostatnimi fajerwerkami i zobaczyć, jak to wygląda z lotu ptaka, tak jak wam obiecywałem.
No na pewno zajmuje to bardzo dużo miejsca, to ewidentnie widać i serio ta obwódka też robi robotę, bo z daleka nie wygląda to jak taki zwykły sugar cane, tylko widzicie, mamy dużą farmę sugar cane'a, obok małej farmy sugar cane'a i jeszcze obok farmy pszenicy, także naprawdę mega spoko. Tu jest też bardzo dużo miejsca, za chwilkę wam pokażę, czekajcie. Bardzo dużo miejsca jest tutaj, no nie? Tu jest niewypełnione miejsce i być może tu powstanie magazyn. Tu jest też bardzo dużo miejsca, także serio nie ma się o co martwić. Miejsce jest, tu ta skała też ma potencjał, tylko z tego co wiem, to tu chyba jest cave, no nie? Aha, no to jest cave, no to nie ma potencjału, no bo ciężko będzie inaczej, no ale dobra, nie ma problemu. Wydaje mi się, że serio wyszło to całkiem fajnie i cieszę się, że kolejny taki odcinek, w którym progresujemy. Pieski tutaj zmokły, więc na pewno są głodne. Ja się bardzo cieszę, że tak to wyszło, moi drodzy. I na pewno w kolejnym filmie, albo ewentualnie za dwa odcinki zrobimy sobie taki zbiór, wiecie, tego całego sugarcane'a, jaki mamy, no i zobaczymy, ile tego wyjdzie. Z mojej strony to by było na tyle. Dzięki wam serdecznie za dzisiaj. Trzymajcie się, na razie i cześć.